Witamy bardzo serdecznie. Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Przed nami 90 minut piłkarskich emocji. Maxwell. Perfekcyjnie podcięta piłka. Wspaniale. Żale. Ach, kapitalne podanie. Zdecydował się na strzał. Gol! Pokonał bramkarza. Bardzo ładnie rozegrali tę akcję.
Świetna seria podań pod bramką przeciwnika.
Mamy czwartą minutę i pierwszy gol. Żale. Da Silva. Żale. Piłka chodzi jak po sznurku. Blisko pole karne. Czy David Beckham? Dwukrotnie nie dał się zaskoczyć, a teraz wychwycił piłkę. Zlatan Ibrahimović. Uderzenie. Niestety piłka poszybowała daleko od bramki.
Ależ fatalnie skiksował. Przedarł się przecież pod bramkę bez większych problemów, a później okropnie chybił.
Rodriguez. Arousa. Mamy aut na wysokości pola karnego. Santos przed szansą. Ładna wymiana. Świetnie teraz szarżuje na bramkę, ale pytanie, czy dostanie piłkę? No i Ibrahimowić. Menez. Dobrze dograł. Ma do kogo podać. A teraz Beckham. Ach, szybszy jest od wiatru. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Posłał piłkę w trybuny wysoko nad poprzeczką. Rozrzucenie do boku. Adriano. Neymar!
Czy to uderzenie w stronę bramki? Ten strzał zupełnie mu nie wyszedł.
Tak, daleko od bramki.
Piłka opuściła boisko i rozpocznie bramkarz. Maxwell. David Beckham teraz. Sissoko. No, wślizgiem próbuje odebrać piłkę. Świetne podanie. Jest okazja! Nie wierzę! Poza bramkę!
Przestrzelił, a podanie było przecież fantastyczne.
Ależ walka o piłkę. Po przejęciu jest szansa na szybki atak. Coraz bliżej pola karnego rywali Santos. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. Podał ją. Groźnie, ale zdążyli na czas. Ależ walczą o piłkę. Wspaniała wrzutka. Z rzutu rożnego rozpocznie Santos. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Jest gwizdek sędziego i zobaczymy. Menez. Dobrze rozejrzał się, ma do kogo zagrać. Koniec ataku, drużyna przeciwna przy piłce. Rodriguez. Będą kontratakować. No szło im nieźle, ale zostali powstrzymani. No teraz Santos przed szansą zdobyć. Strzela! Nie złapał tej piłki. O, ładnie to zrobił. Dobrze, uwolnił się spod opieki. Dobrze, teraz obrońcy powstrzymali. Zgrywa tę piłkę głową do partnera. Celnie, dobrze. Czy strzela? Ależ wspaniale! Piłka, jak widzieliśmy, opuściła boisko i będzie rzut rożny dla Santosu. Ponownie rzut rożny. Ma możliwość dośrodkowania. Czekamy na dośrodkowanie. Słabo kryją, no i będzie szansa. I proszę, udało się odebrać piłkę, choć nic na to nie wskazywało. Adriano. Brawo za to podanie. Dobra pozycja do oddania strzału. Tak jest, będziemy mieli rzut karny.
Pewny strzał.
Nie dał bramkarzowi żadnych szans w tym uderzeniu. Wspaniała bramka, nie pierwsza i nie ostatnia w jego wykonaniu.
To jest gwiazda. Prawdziwa, która potrafi jeszcze to udowodnić zespole.
Sissoko. Da Silva. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Menez. Przekazał piłkę partnerowi. Ładne podanie. Precyzyjne podanie. Będzie strzelał? Świetnie zblokował. Jest gol! Może liczyć na pomoc kolegów z drużyny. Uwaga, może być groźnie, Santos w ataku. Adriano. Rzeczywiście dobre podanie. Aut w tym miejscu może być zabójczy dla przeciwników drużyny Santosu. Mają piłkę. Jak zareaguje na to wydarzenie arbiter? Neymar. Adriano. Fucile. Wspaniale przechwycił. Rodriguez.
Widać było, że jedyne, o czym myślał, to byle wybić tę piłkę.
I mamy rzut rożny dla Santosu. Nerwowo, ale przynajmniej udało mu się wybić piłkę. Po pierwszej połowie mamy 2-1.
Pierwsza połowa za nami. Chyba istotny moment to rzut karny, problematyczny. Jak go osądzasz?
Dyskusyjny, absolutnie masz rację. Myślę, że długo będą o tym mówili po zakończeniu tego spotkania. No ale jeszcze przed nami drugie 45 minut.
Mamy aut na wysokości pola karnego. Santos przed szansą. Arousa. Dostrzegł partnera. Czy to wykorzysta? Neymar! O la la, jaka bramka! Rozkręcił nam się na dobre. Druga bramka w jego wykonaniu. Sissoko. Nene. Ibrahimowić. Dobre rozegranie. Piłka wciąż w grze. Akcja zatrzymana. Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo. Czy to wykorzysta? Szansa! Ach, szkoda, niewiele brakowało, by zdobył trzecią bramkę w tym meczu.
Ustrzeliłby hat-tricka.
Udane podanie. Nie udało się. Podał do partnera. Ładna wrzutka. Piękne uderzenie z woleja. Z rzutu rożnego rozpocznie Santos. Trener dokonał zmiany, liczy, że nowy zawodnik rozrusza grę kolegów. No, nie mają innego wyjścia, przegrywają w drugiej połowie. Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo, poradził sobie znakomicie, koledzy będą mu wdzięczni. Santos rozpocznie od wrzutu z autu. Rodriguez. Tak, to ważny przechwyt. Pomyłka mogła zakończyć się utratą bramki. Bodmer. Efektowne to zagranie piętą. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. A ładnie teraz ślizgiem próbuje. No, trzeba pochwalić go za to podanie.
Dobrze podał. Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. Zdobywają bramkę. To jest bramka kontaktowa, proszę państwa.
Zapowiadają się nam emocje do ostatnich minut.
Po tym gwizdku sędziego Santos rozpocznie od rzutu wolnego. Oddaje piłkę koledze. Jest okazja! Broni, to jeszcze nie koniec akcji. No, spanikowany był przy tej interwencji. Może odegrać do środka. Może być groźnie, ten zawodnik rzadko marnuje okazję do strzelenia bramki. No, brawo, świetne zagranie. Blisko pole karne, może strzelać. Bodmer. No, błąd, strata. Ależ precyzja, niesamowite zagranie. Przejęli piłkę, jest szansa na kontratak. Popatrzmy, jak procentowo wygląda posiadanie piłki. Motta. Javier Pastore. Motta. No, może być groźnie. Podanie. No, szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Wszystko na jeden kontakt. Żale. Out dla Paris Saint-Germain. Próbują teraz skrzydłem. Dobrze teraz przejęli obrońcy. Szansa na kontratak. Ależ ma pozycję! Próbował, stracił. To był decydujący moment. Ślizgiem chce przerwać akcję.
Motta. Ładna wymiana. Maxwell. Celnie, dobrze. Kapitalna wrzutka! Ach, dosięgnął piłki, brawo. Ten rzut rożny ma dla nich kolosalne znaczenie. Miała decyzja trenera. Zmiana i to aż trzech zawodników. Thiago Silva! Próbują wyrównać.
Minimalnie przestrzelił, ale zmarnował bardzo ważną okazję, aby przesądzić o losach spotkania.
Kto zwycięży? Już niewiele czasu do końca, a wciąż remisowo. No i mamy statystykę rzutów rożnych obu zespołów. No już blisko pole karne. Ale znakomicie nie złapał tej piłki. No spanikował jak na pierwszej randce, ale oddalił zagrożenie. Imponują mi swoją ambicją, walką, ale co z tego, brakuje im precyzji, choć rywal znakomicie usposobiony. Źle zagrana piłka i jest out dla przeciwnika. No, dobra pozycja, by dośrodkowywać. Ładna akcja. I... Ale ślicznie uderzył. Na brak emocji nie mogliśmy narzekać. 5 goli. Zwycięstwo 3-2. Wygrana w dzisiejszym meczu doda zawodnikom pewności siebie.
A może to być ważne w meczach o punkty.